Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj widzimy się oczywiście w GeoGuessrze i dzisiaj zmierzymy się z województwem mazowieckim. Jest to oczywiście odcinek poprawkowy, w sensie w tym, że chciałbym osiągnąć tym razem komplet punktów, bo jak widzicie niestety ostatnio 10 punktów do kompletu mi zabrakło, więc mam nadzieję, że dzisiaj się uda to zmienić i wbić się do top 4, bo spokojnie czwarte miejsce mogę zająć, zważywszy na to, jakie są słabe czasy. Anyway, ciebie widzu chciałbym prosić na start o zostawienie łapki w górę i suba, ponieważ chciałbym dobić do 300 subskrypcji i możesz w ten sposób mi pomóc, dołożyć cegiełkę ku temu, ja byłbym bardzo za to wdzięczny. Również mnie to motywuje do tego, żeby dalej nagrywać te filmy. I już bez zbędnego gadania lecimy z tematem i zaczynamy od takiej miejscowości, miasta, cokolwiek to jest. Mirosław Kurowski, jakiś Warszawska 131, dobrze. O, co my tu mamy? Skurów Grójec 730, 731, Potycz Warszawa. 730, 731. Gdzie tu takie drogi się krzyżują? <laughs> Tutaj są. W Warce się krzyżują, ok. Krzyżują się w Warce. Jedziemy na wschód praktycznie. Co to jest za skrzyżowanie? Warszawska z Długą. Ok. Tu jest Długa i Warszawska. Ok. Jedziemy w tą stronę, czyli jedziemy tą oczywiście drogą. Tu jest jakiś wjazd, ale nie wiem, to chyba będzie tutaj. Tak, to będzie tutaj. Jesteśmy przed tym wjazdem w takim razie. Tu jest dom pod kątem jakiś. Poczekajcie, bo tutaj coś mi nie gra. Nie, jest wszystko w normie, dobra. Jesteśmy tutaj gdzieś w takim razie. Tamtego skrzyżowania kawałek jest, do tego jest bliżej, więc tutaj gdzieś. Dobrze, 3 metry od celu, 4, przepraszam. Lecimy dalej. To tu mamy? Jakiś zakład. Bla, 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 bla. Nie, coś tam, jakiś zakład, nieważne. Mnie bardziej by interesowała informacja, w którym to jest mieście. To by było bardziej pomocne. Co to jest? Autobus? Tak, Galeria Jastrzębie. Rosiński. To wygląda, jakby to pod miastem jakimś było większym, kurde, wiecie? Albo w jakiejś bogatej gminie. Co my tu mamy? 631 Centrum Nieporęt. 631, 632, 632, a gdzie jest 631? Oczywiście tej ulicy czy drogi nie ma. Kogo by to dziwiło, prawda? Na pewno nie mnie. Setki. Nie, gdzie patrzę? No to już nie te okolice. Żuromin, 626, 627. Dziwnie mają te drogi ponumerowane. 637, 634, 31. Jest.
Nieporęt i centrum, ta? Okej. No ale centrum czego? To jest pytanie. To jest zasadnicze pytanie. Boża Wola. To jest jakaś Boża Wola. Gdzieś pod Wawą to jest w takim razie. Kupno, Radzymin nie. Wólka Radzymińska. Poręt to już jest. Nie wiem na razie, gdzie to dokładnie jest. Galeria NDM, ulica Leśna. Okej, to jest jakiś CPN. Droga idzie na ten, na zachód. Czekaj, właśnie, bo na to uwagi nie zwróciłem. Czekaj, czy to jest w Wilczewie może gdzieś? Krzeszew albo tu gdzieś? Droga idzie zachód-wschód. Tu jest Boża Wola, okej. Jesteśmy tutaj prawdopodobnie gdzieś. To był taki zakręt, to tutaj wyjechaliśmy. Musieliśmy wyjechać tą drogą, wyremontowani kom. Wydaje mi się, że jesteśmy tutaj. Gdzieś tu, czekajcie, gdzie tu jest CPN? Czekajcie, moment, moment, moment. To jest centrum prawdopodobnie Nowego Dworu Mazowieckiego. Graniczna. O, to jest CPN. Przemysłowa, dobra, to będzie tu. Agencja Pracy. Rekit, jest. Teraz tak. To jest duży, duży parking. Okej, on jest jak droga traktowany, tak? Mam się rozumieć. Na to by wyglądało. No dobra. Gdzie tu jest jakiś podłużny budynek przy tym? Nigdzie. To jest to. I tu jest to. No dobra, uznajmy, że jesteśmy tu. Dobrze, 6 metrów od celu. Czas słaby, ale mówię, czas nie jest najważniejszy. Ważne, że mamy komplet. I tutaj mamy jakiś kościółek. Okej, tu mamy, jesteśmy przy jakiejś głównej drodze, więc powinno być w miarę prosto. Piastów, Kraków, Warszawa. Okej, siódemka. Cofnijmy się w takim razie do drogi głównej. Może pojedźmy kawałek. To się nazywa? Okej, Białobrzegi, Warszawa, nieważne. Siódemeczka. Białobrzegi tu. Nie wiem, czekaj, jak to się nazywało? No, widziałem ten znak znowu. O, jest. Sola. Dobra. Stare Żdżary. Wsola, Wsola. Stary Gust, Nowy Gust, nie. Teraz weź to znajdź, nie? To będzie zabawa. Wojciechów, Piastów. Dobra, zobaczmy, może te miejscowości znajdę. A ile jest do Radomia? Powinien być znak. Czekajcie. 735 widziałem. Tak, dobra, czyli jesteśmy na tej drodze. Tu. Piaski, Jedlińsk. 735. Sola, jest, dobra, mamy to. To jest chyba ta krzyżówka. Tak, tu jest kościół. No, to jest ta krzyżówka. Dobra, 5 metrów od celu. Spokojnie. Nie wiem, czy warto próbować w ogóle, wiecie? Tak szczerze. Nie mam pojęcia. Dlaczego? Powiedzcie mi dlaczego. Żanecin. No nie ma szans, ja się wstrzelę idealnie. No, spróbujmy, ale no wątpię, wątpię. Sokołów Podlaski, tak? Dobra, chociaż łatwo znalazłem to. Żanecin, jest, rzeczywiście. Teraz tak, droga idzie, prosty odcinek drogi. Czyli tu by wychodziło. Będzie ten odcinek tu. Zakręt. Zakrętu mam tyle. Tu jest proste i tyle. No, spróbujmy. A, to nie ta droga w ogóle. A, no dobra, nieważne, nieważne. <laughs> To nie ten, nie było tematu. Lecimy jeszcze raz w takim razie. O Jezu, no. Jeszcze raz. Dlaczego takie proste odcinki drogi? To się nie da zgadnąć na 5K. W takich lokacjach. Znaczy da się, ale no strasznie trudne. Wiecie, jakbyście w GeoGuessrze mieli na przykład, nie wiem, moglibyście sobie zmierzyć odległość na przykład z punktu A do punktu B na mapie, nie? Żebyście sobie zaznaczyli dwa punkty i siema, to jest taka odległość. No to może by się dało wtedy, ale tak to nie. Karola Dickensa, Szczęśliwice, Szczęśliwicka. Okej. Teraz pytanie, gdzie to jest w tej Warszawie? Bo jak znam życie, to ja tej dzielnicy nie będę mógł znaleźć. Ja pierwszy raz słyszę o takiej dzielnicy, więc może być problem. No i tak jak myślałem, będzie kurde problem, bo nigdzie nie widać tej dzielnicy. Ursynów i Mielin, Śliwice, ale nie Szczęśliwice. Anin, Satur, Zbytki. No nie wiem, kurde, nie wiem, no. No nic, trzeba coś poszukać. Znaczy to dupa będzie z tego. Szczęśliwicka, 500 metrów. Ajajaj. Czekajcie, jest niedaleko gdzieś, centrum. No. Wait, wait, wait. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy w tej gdzieś w okolicy względów jesteśmy gdzieś tutaj w takim razie. Okej. Jedziemy dalej. Bitwy Warszawskiej. Szczęśliwicka. No dobra, jestem już bardzo blisko tych budynków. Tu. Stara Ochota. Okej, Sokołowskiego Grzymały. Ochota. Ochota już powinna... No jest, jest przecież. Nie widziałem. O. Dobra, Szczęśliwicka. Jest Szczęśliwicka, jest Dickensa. Dobra. Mamy to. To jest tu. Aha, jechałem w tą stronę. Czyli to musi być tu. No, no, no. Definitywnie. Tak. Jest przy tym dworcu autobusowym. Mamy to. I co teraz? Znowu jakieś blokowisko. Ulica Miła, Jasińskiego, osiedle 15-lecia. Okej, no. Takich znaków jeszcze nie widziałem. Miła Jasińskiego. W którym mieście takie znaki mogą być? Bo nie przypominam sobie, żebym widział kiedyś takie akurat znaki. Dni otwarte. A, w Radomiu. W Radomiu mówicie. No dobra. Gdzie macie osiedle 15-lecia? W razie pewnie jest tutaj Miła Socińskiego, Jasińskiego. Jest. Jedziemy na zachód. Jedziemy Jasińskiego. To jest blok. No, jesteśmy tu. Dobra, 2 metry od celu. Nice. I co dalej? Żabka. Jakieś skrzyżowanie. Dobra, znowu do odgadnięcia, więc to najważniejsze. To jakiś ryneczek, czyli to jest jakieś miasteczko malutkie. Okej. W porządku. Chronić zdrowie. MKS Oskar, Przysucha. Przysucha. Jesteśmy w miejscowości Przysucha. Najprawdopodobniej, albo gdzieś obok jest ta miejscowość, ale no na pewno bardzo blisko, bo Takie lokalne kluby to raczej nie miałyby swoich oznaczeń gdzieś nie wiadomo gdzie, prawda? No, przynajmniej tak mi się wydaje. Może myślę źle, ale sądzę, że nie. Niskie ceny. Tak, jesteśmy w miejscowości Przysucha. O, będzie tutaj znak, który powie nam wszystko, co potrzeba. Opoczno, Sulejów. Dobra, czyli w tych okolicach jesteśmy. Jest Przysucha. Dobra. Krótka, Grodzka, Kręta Wiejska. Tu jest jakiś coś, co wygląda, jakby miało być rynkiem. Tak mi się wydaje. Jedziemy na północ. Tu ma... Aha, bo ja gdzieś przy Żabce wyjechałem. Gdzie tu macie Żabkę? Tu jest Żabka. No, jestem tu. Dobra. Lecimy dalej, metr od celu. Dobra, do odgadnięcia. I co tu mamy? Jakiś sklep. Tłuszcz. Ulica Zaściankowa. Okej, tłuszcz. No tak tłusto się zrobiło, hehe. Ulica Kościelna, Dzierkówka, coś? Nie wiem, nie wiem. Okej. Co tu mamy? S8. Wola Rasztowska, Dąbrówka. Wola Rasztowska jest. No dobra, to jesteśmy gdzieś w tych okolicach w takim razie. Czekajcie, pokaż mi ten znak jeszcze raz. Wola Rasztowska, Dąbrówka. Wola Rasztowska na południe. Trojany, Lasków, Dąbrówka. No to jest gdzieś tu. Dobra, czekajcie. Czy my tutaj wjeżdżamy na tą... Tak, to jest zjazd. Będzie tu. No, to będzie tu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Droga idzie w tą stronę. Ja jechałem na południe i to by się zgadzało. Wyjechałem na południe i... Tak. Sklep spożywczy. Dobrze. Gdzie jest droga w prawo? Jakaś. Powinna być. Nie bardzo widzę. Bo to jest ta wewnętrzna droga. Czekajcie, pojedźmy tędy. Co? Jest. Dobra. Rzeczywiście jest coś takiego. Jesteśmy przy tym sklepie po prostu wtedy. Tu gdzieś. Dobrze, 3 metry od celu. Ładnie. Została ostatnia lokalizacja. Jesteśmy w domu. Okej, lekko nie wygląda, ale do zgadnięcia, bo jest skrzyżowanie. Okej, jesteśmy w Warszawie. Wierzbno, Wejnerta, Wierzbno. Nie mam pojęcia, czy to jest Goszczyńskiego. Wierzbno, Wnierzbno. Nie wiem, pojedźmy kawałek dalej. Nie śpieszmy się. Może znajdę jakąś większą dzielnicę, która mi trochę podpowie, więc Wierzbno, Wierzbno. Dobra. Pojedźmy tędy może. Czemu by nie? Ta droga wygląda taką, może nie główną, ale nie jakąś beznadziejną, więc może tu coś będzie. O, mam jakąś główną drogę. Niepodległości, Odyń, coś tam, Odyńskiego pewnie, albo Odyńka, nie wiem. Nie wiem. Odyńca. Aleja Niepodległości, no to... Dobra, gdzie ta aleja idzie w Warszawie? Muzeum Narodowe, Świętokrzyska, Marszałkowska, Jana Pawła. Dobra, pojedźmy kawałek w tą stronę może. Naprawdę nie chcę ryzykować, wolę to zrobić. Siedziba Polskiego Radia, okej. ING, Ambasada Chorwacji, Racławicka. Jest Aleja Niepodległości. Wierzbno, mamy. Już teraz jesteśmy w domu.
To była tylko ulica, bo już tak daleko pojechałem, że się pogubiłem troszkę. Ale dobra, powoli, powoli, powoli. Wejnerta. Jest Wejnerta. I jedźmy tu na południe. Goszczyńskiego. Jesteśmy tutaj. Okej. Teraz, żeby się nie wywalić tylko. Tak, to jest ta droga. Mhm. Czy jesteśmy tu? Dobra, powinno być dobrze. Jest metod celu. To oznacza, że mamy komplet punktów w województwie mazowieckim. Przy czasie 13 minut i 17 sekund, więc myślę całkiem spoko. Pozwoliło nam to zająć czwarte miejsce. Jestem satysfakcjonowany z tego, nie oczekiwałem niczego więcej. Ważne, że mamy komplet punktów, kolejne województwo zaliczone, także lista tych województw robi się na szczęście coraz krótsza. Oby tak dalej. Dobra, ja Tobie, widzu, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, w ten sposób mnie zachęcasz do dalszego nagrywania i działania dalej na tym YouTubie. Daj też znać, jeżeli oczywiście pochodzisz z województwa mazowieckiego, bądź tam mieszkasz. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!